W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Rozpoczynamy Wielki Post. Czas pokuty, czas przygotowania do największych świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Dzisiaj Środa Popielcowa, Popielec. Kapłan nakłada nam na głowy poświęcony popiół i wypowiada słowa: Memento homo quia pulvis est et in pulverem reverteris. Pamiętaj, człowiecze, że prochem jesteś i w proch się obrócisz. Obrzęd ten przypomina nam naszą kruchość, przemijalność, perspektywę śmierci. Popiół wyraża znikomość rzeczy, pokorę, pokutę. Pan Bóg jest święty, trzykroć święty. Człowiek jest grzeszny. Powinien zatem człowiek zachować pokorę wobec świętości Boga i za swoje grzechy jako grzesznik pokutować. Tak czyńmy.
Pan nasz Jezus Chrystus mówi i ostrzega, nawiązując do ofiar zabitych przez Piłata i do tych, na których zwaliła się wieża w Siloe i zabiła ich. Jeśli pokutować nie będziecie, wszyscy podobnie zginiecie. Wielki Post jest czasem nawrócenia, czasem pokuty, czasem umartwienia, czasem wyrzeczenia, czasem zerwania z grzechem i z grzesznymi przywiązaniami, czasem realizacji dobra, czasem obfitowania łaski, czasem zwrócenia serca do dobra najwyższego, jakim jest sam Bóg. Rozpoczynamy dzisiaj Wielki Post. Już sam termin, nazwa wskazuje na doniosłość tego szczególnego czasu. Wielki Post. Wielki, a zatem nie chodzi o rzecz małej wagi, błahą, małą, nieznaczącą. Wielki, a zatem chodzi o rzecz wielkiej wagi, istotną, ważną, znaczącą, wielką. Wielki Post, a zatem post, poszczenie, znaczne ujęcie sobie pożywienia, powstrzymanie się od pożywienia, umartwienie się w zakresie spożywania pokarmów. Mamy zatem pościć i ma to być, jak sama nazwa wskazuje, Wielki Post. Określenie wielki ma uzasadnienie także chronologiczne. Chodzi bowiem aż o 40 dni postu. Naucza papież święty Pius X w katechizmie, na czym polega post. Post polega na spożywaniu jednego posiłku dziennie i powstrzymywaniu się od niektórych potraw. Na czym polega wartość postu? Wartość postu polega na przysposobieniu nas do lepszej modlitwy, na ułatwieniu pokuty za dawne grzechy i pomaga unikać grzechów w przyszłości.
W jakim celu został ustanowiony Wielki Post? Wielki Post został ustanowiony, aby w pewien sposób naśladować surowy post 40-dniowy, który odbył Jezus Chrystus na pustyni i aby przez ćwiczenia pokutne przygotować nas do pobożnego świętowania zmartwychwstania Pańskiego. Drodzy wierni, podejmujmy zatem w czasie Wielkiego Postu surowy trud postu, wyrzeczenia, ascezy i patrzmy w czasie Wielkiego Postu na Pana naszego Jezusa Chrystusa. Rozważajmy z czcią i pokorą Jego 40-dniowy post. Rozważajmy z czcią i pokorą mękę Pańską, odprawiając w piątki drogę krzyżową i śpiewając w niedzielę gorzkie żale. Szlachetne polskie nabożeństwo pasyjne, słowem i muzyką wyrażające tajemnice Chrystusowych zbawczych cierpień i skłaniające nasze dusze, aby za wzorem Matki Bożej Bolesnej towarzyszyły Chrystusowi Panu w Jego cierpieniach. Wielki Post. Zachowajmy wiernie tradycyjną katolicką praktykę postną. W okresie Wielkiego Postu, jak sama nazwa wskazuje, mamy pościć i ma to być Wielki Post, wielkie poszczenie, niemałe, aby duszę swoją umartwić, aby duszę swoją oderwać od przywiązań do rzeczywistości ziemskich, doczesnych, aby pokutować za swoje grzechy, aby wzmocnić swoją wolę, aby uczynić swoją duszę bardziej odporną na pokusy diabła i własne pożądliwości, aby się lepiej modlić, aby duszę swoją kierować do spraw nadprzyrodzonych, wznosić do spraw niebieskich, do Boga jako najwyższego dobra. Post. Post jest jednym z najprzedniejszych dobrych uczynków, jak czytamy w katechizmie, najprzedniejsze dobre uczynki: modlitwa, post, jałmużna.
Prawo kościelne rozróżnia post jakościowy, post ilościowy oraz post ścisły. Post jakościowy polega na wstrzymaniu się od mięsa i rosołu. Taki post praktykujemy zwyczajnie w piątki całego roku. Post jakościowy obowiązuje wszystkich, którzy ukończyli 7. rok życia. Post ilościowy polega na jednorazowym posiłku do sytości w ciągu dnia. Nie zabrania jednak skromnego, rannego i wieczornego posiłku. Można również główny posiłek do sytości spożyć wieczorem zamiast w południe. Przy tym głównym posiłku do sytości możemy spożywać potrawy mięsne. Natomiast przy pozostałych dwóch skromnych posiłkach nie spożywamy potraw mięsnych. Jeśli chodzi o te dwa skromne posiłki, zasadniczo wystarczy ująć sobie przynajmniej 1/3 tego, co zwykle spożywamy. Tak jednak, aby między dniami, w których nie pościmy, a dniami postu ilościowego zachodziła wyraźna różnica. Post ilościowy praktykujemy w Wielkim Poście w poniedziałki, wtorki, środy i czwartki. Post ilościowy obowiązuje wszystkich, którzy ukończyli 21 rok życia, a nie rozpoczęli jeszcze 60. roku życia. Post ścisły jest połączeniem postu jakościowego z postem ilościowym, a zatem nie spożywamy potraw mięsnych ani rosołu i spożywamy tylko jeden posiłek do sytości oraz ewentualnie dwa skromne. Post ścisły w Wielkim Poście praktykujemy w środę popielcową, w suche dni oraz we wszystkie piątki i soboty. W niedzielę post nie obowiązuje. Taka jest tradycyjna katolicka praktyka postna w Wielkim Poście. Podejmijmy ją z gorliwością. Może dla niektórych będzie to pierwszy raz po powrocie do katolickiej dyscypliny postnej.
Podejmijmy tę praktykę z gorliwością już od dzisiaj, abyśmy prawdziwie przez post, Wielki Post, wielkie poszczenie przygotowali się pilnie do największych świąt chrześcijańskich, Zmartwychwstania Pańskiego. Święty Jan Chryzostom mówi: pość, gdy zgrzeszyłeś, pość, abyś nie zgrzeszył, pość, abyś łaskę otrzymał. W Wielkim Poście nie tylko pośćmy, ale także z pomocą łaski Bożej pilnie pracujmy nad sobą, aby wykorzeniać nasze wady i kształtować cnoty, aby unikać zła i czynić dobro, aby unikać grzechu, a żyć w łasce uświęcającej. W tym zakresie uczyńmy dzisiaj dobre postanowienie, choćby skromne jedno postanowienie. I dołóżmy starań, aby od pierwszego dnia Wielkiego Postu, od dzisiaj, to postanowienie wprowadzać w czyn codziennie. Wielki Post to czas walki duchowej. Miejmy zatem na uwadze podstawowy postulat moralny. Dobro czyń, zła unikaj. I miejmy na uwadze reguły walki duchowej, a wśród nich na pokusy się nie narażać, nie narażać się na bliskie okazje do grzechu. A jeśli Pan Bóg dopuści na nas pokusy niedobrowolne, to znaczy takie, których szczerze nie chcemy, wówczas potraktujmy to jako okazję do oczyszczenia duszy i wzmocnienia swojej woli, reagując niezwłocznie i pokusy natychmiast oddalając. Zawsze z pomocą łaski Bożej, wypraszanej przez ufną modlitwę i przez pobożne przyjmowanie sakramentów świętych, spowiedź i komunię świętą. Prośmy dzisiaj Matkę Bożą Bolesną i świętego Józefa o obfite łaski na czas Wielkiego Postu dla nas i dla naszych bliskich, dla dobrego, owocnego przeżycia tegorocznego Wielkiego Postu, ku uczczeniu Pana naszego Jezusa Chrystusa cierpiącego i dla dobra i uświęcenia swojej duszy.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.